Gramy dzisiaj z ekipą, ze mną jest Kaktus i Pawian. Sobie gramy tak od na ludzie.
W ogóle ktoś bił na streamach?
Jeszcze nie, dopiero uruchomiłem. Po prostu zawsze tak mówię na rozpoczęciu.
To do kogo ty gadasz?
Zawsze tak mówię, bo jakby ktoś kiedyś powtórkę oglądał z live'a, no to...
Aha.
Jest gówno, znowu mi nie pokazuje. Fajnie, nie mogę miniaturki zmienić. Fajne YouTube Studio, dziękuję. A, kurde, mam fajną miniaturkę gotową. O, jedna osoba ogląda. A, to ty, dobra, XD.
Ja. <laughs> Dam ci suba w sumie. Masz 131 subów.
Twój kanał. Próbuję tutaj wrzucić miniaturkę, ale coś nie działa.
No właśnie ja się zdziwiłem. Normalnie mój skin jest, kurde. Nie ma miniaturki, zdziwiłem się, Tomek.
No nie ma nic, żeby to zmienić. Bo YouTube Studio mi nie działa.
Tamka.
Ja nie wiem, czy to jest błąd na świecie, czy co, bo jak wchodzę sobie, żeby zmienić miniaturkę na YouTube Studio, to nic się nie dzieje.
O kurde. Ale ta gra dziwnie wygląda. Dobra. Dawajcie na wizytę. Przyjemne. <clears throat>
Dobra, to ja... Zgłosić mikro, czy jest dobrze na live'ie?
Dobrze jest. Dobrze jest, dobrze jest.
Dobra.
Ja lecę w ten duży budynek.
To ty komentarze cały czas dajesz, czy ktoś? A, to jakiś Radier. Kto to jest Radier? Siemka Radier.
Ja mam mordo.
A, Radler, dobra, ja przeczytam Radier. Dobra.
Już jedna osoba.
A ja próbuję cały czas tą miniaturkę zmienić. Czy ja muszę zaupdate'ować YouTube Studio, czy co? Nie no, mam nowe odcinki. Co jest?
Ogląda jedna osoba. To ten radier czy co?
I nie mogę zmienić live'a. Tego. Miniaturki na live'ie. Psuje się coś.
Napisz na live, że szukam jednej osoby.
No, jednej osoby szukamy. Chcesz Radler zagrać? Jak ktoś mikro nie jest wymagane, bo
To się mi to obojętnie, ja mogę składzik robić, nie?
gram ogólnie składy, bo nie ustawię się trójek.
No bo ten quest będzie się zaliczał i ten kaktus chciał.
Dobra, już jestem. Musiałam sobie przewinąć tego live'a, żebym wszystko miał na żywo. Bo komentarze czytam przez telefon.
Hehe, komentarze.
No czat, nie wiem.
Chyba już 10. raz gram w Fortnite, jak ktoś nie umie.
O nie, mój kolega z Niemczech zauważył, że mam live'a.
I co?
I napisał mi na Whatsappie.
Co ci napisał?
Nie wiem, nie zdążyłem przeczytać, bo na czacie patrzę. Nie gadaj, że on się dołączył, bo są trzy osoby.
Chyba jeszcze nie wie, że szukamy tej jednej osoby, nie? Bo on nie rozumie po polsku.
No nie, to jest totalnie taki zagraniczny, bo ja nie powiem teraz, że on jest stamtąd, bo może zrozumieć, że nie wiem, że go wyzywam czy coś. A tego nie chcę, to jest kolega z poprzedniej klasy.
My gramy chyba na boty.
No takie totalne boty, bo do mnie gościu zemki nawala przez pół godziny i raz trafił.
<laughs> No to pozdro, ja mam spleszę.
Dobra, trafił mnie.
Ja mam spleszę. W razie W. Ej, zostaw mi tego.
A mi się jeszcze tak
Ej, zostaw mi typa, ja potrzebuję autem kogoś zgnieść. Ej, zostawcie typa i zabijcie.
nawalają do mnie, kurde.
Wego nie zabij, wego nie zabij, gdzie on jest?
Ja teraz dobiłem tylko jak coś.
O, dzięki! Będę miał questa, dobra. Tylko sobie go dobiję tego, gdzie on jest?
Nie chłop podjeżdża.
Dobiję tego, dobiję. Nie dobijaj, nie dobijaj! To sam go dobij. Dobra, jest quest, dobra.
Dobra.
Już można zabijać. Okej. Kałaśnikos niebieski. Nie wiem, czy to jest normalne, że ten kilofek tak świeci, ale świeci się.
Dobra.
Nie gram w nim za bardzo z tego pakietu. A to jest głupie.
Czekaj, ja mam jeszcze te questy, bo ja jeszcze tego skina nie odblokowałam, a już można. Tego drugiego.
No właśnie dlatego ja też chcę.
Tak.
Proszę, chodźcie do mnie, mordy.
To muszę...
Do Pakera, ej, kaktus, chodź do Pakera, kaktus, chodź do Pakera.
Zagraj w parach. Co? Ukryj się w podstępnym śniegomandosie.
Bałwanie.
Reanimuj innego gracza w meczach. Jedną osobę muszę reanimować. Ale to później jak ktoś padnie, nie chcę tego specjalnie robić.
No, kaktus, chodź splasza.
Wojtek! Jeśli oglądasz live'a, to chodź po splesze. Aha, zapomniałam, live ma spóźnienie jakieś 5 sekund. Bo jak nagrywam...
Ale nie, on nas chyba słyszy. On przez porta nas słyszy.
Nie, Wojtek, nie możesz admina. Musisz mieć
Ta?
długoletni staż na moim kanale.
Już chwila. Paker.
No. Puf, przeżyłem. Idę się komandosów szukać tych bałwanów.
Siadaj. To dawaj, jedziemy szukać.
Ale jestem odzwyczajony, bo na Nintendo jak grasz, to kółko to jest X, X to jest kółko.
O kurde. A na czym ty teraz grasz?
Na PS-ie. Bo na YouTube, na Nintendo, żeby streamować, trzeba mieć ten, jak się nazywa, taka specjalna kamerka jest do streamowania na Nintendo.
A tej nie ma. Kurde. Chwila. Śniegomandery. Śniegomandery. Czekaj, zaliczę nam.
O, jest! Nie zabijaj, bo nie niszcz tego!
Ja już zaliczyłem, już zaliczyłem. Tak.
Cicho.
Dead.
Ile trzeba... Ile... Naprawdę coś przyłączałem. Ile razy trzeba wejść do tego Śniegomandosa?
Kaktus leży?
Ej, może Dawida ogarniemy. Może się uda.
Ja z Dawidem nie za bardzo na streamie chcę grać, bo on będzie wszystko... O kurde, gościu ma loa bardzo.
Widać, że ty też.
No trochę też, ja nie mam nic do leczenia, on ma. Ja się w niego wbiję, to mnie najwyżej...
A gdzie on jest?
Leży. No ile on miał te?
Ile trzeba razy wskoczyć?
Niego wanderów.
A, w różnych meczach. Dobra, trzeba w różnych meczach.
<laughs> Weź podnieś Wojtka, please.
Dobra. Ale kurde, coś nie idzie. Ej, co mi się zmieniło?
Kurde. Ja Chargem pierwszy raz gram chyba w tym sezonie. Nie. O. O, ja, o, dobra, jabłka. Tu masz rzeczy różne.
Mam nad spoko itemy. Tylko Wojtkowi przez przypadek broń ukradłem.
Dobrze, od razu wziąłeś kartę, nie?
A.
Ile masz kili?
Ja mam dwa. Wojtek ma jednego, ty masz cztery.
No jak na razie prowadzę.
Kurde, chcę bić ten poziom, to nie miał tego. Jak on się nazywa ten skin?
Mam helkę, ej, mam helkę, mordy.
Spoczko.
Tylko dziwne, że nie ma żadnych kewów.
Ale mam coś live'a spóźnionego, albo mi się na telefonie laguje. A nie, dobra. Po prostu jest tak spóźniony.
Czekaj, ja jadę pod stację, nie?
Ej, Wojtek, to ja się pytam, czy Radler gra i on chyba nawet wyszedł z live'a.
No chwila!
Aha, Radler to jest Niemiec XD. Bo napisał hallu przez dwa l.
Ej, ja wsiadam do helki, weźcie ją, podtankujcie, ja mam ZW.
Strzały.
Aha, helka będzie sama lecieć, no debil.
To weź się gdzieś schowaj.
No nie, bo strefa.
Aha, dobra, to leć do strefy, my sobie damy radę jakoś.
To autem dawajcie, ja mam ZW. Autem dawajcie, ja się zwrócę.
I co jeszcze trzeba zrobić? Reanimuj gracza, dobra. A są nowe epickie questy? Bo ja mam wszystkie zrobione, ja tylko czekam. Dobra. Nie, nie ma nowych XD, ale gówno. A ja dzisiaj będę chciał, jak któryś z was pokończy, to będę dokończał tego questa na Among Usach tych w Fortnite. Weźcie lecie do strefy, ja typa podjadę szybko. Ale mam grę cicho, co jest?
A że ja mam typów, a wy mi nie pomagacie?
Ja sobie zgłaśniałem, bo miałem strasznie cicho grę, ja nic nie słyszałam. Aha! Dobra, to ty tam zostałeś.
Mówiłem, że mam typów.
Ja się z Wojtkiem też klepałem. Uratowałem Wojtka, bo frajer go dobijał.
No to chodź mnie podnieść, please.
Wojtka szybko podniosę, bo Wojtek leżał.
Ja się czołgam w twoją stronę, nie? A strefa mnie dobije.
Dobra. O wow, dostaliśmy! Nie, no nasz gościu podjechał. Dobra, jeden meczek rozegrany. Co ty przerwę masz?
Dawajcie ready, ja mam ZW.
Dobra.
Weszłam na Chodź na chwilę. Albo na trzeci.
Dobra, lecimy na siubany. Nikogo nie ma na live'ie. O, ulepszona skrzynka. Jeśli ktoś w ogóle jest na tym live'ie oprócz mnie, to polecam wyjść do klanu Karszczany, ponieważ już był konkurs na Karszczanach na 20 zł PSC, ale nikt nie wbił, przez co konkurs zostanie powtórzony za niedługo, więc jeśli któryś z Was chce wbić, to polecam, to jest idealny moment, bo zaczynam rozdawać różne rzeczy.
Będę robił konkursy, nie wiem, na konto jakieś, czy na właśnie na karty PSC. O, Bartek 0, siema Bartek. Co tam? Dawno nie robiłem sobie live, więc pomyślałem, że zrobię sobie w końcu, bo ostatnio na Twitchu streamowałem. Pora na YouTube'a wrócić. Jak chcesz zagrać, to dawaj, jeśli masz jakieś mikro. Ale i nie jest wymagane, bo na przykład Wojtek gra bez mikro. Ale sobie gra. Ktoś jest aktywny. O, jesteś. Zapraszam. Ja na razie solo lecę, bo coś sprawdzam. A masz już, Bartek, zrobione te questy na skina? Tego drugiego, jak on się nazywa, na nie wiem. Ja muszę się jeszcze w bałwanach schować dwa razy, znaczy w dwóch meczach i zagrać jeszcze ile tam? 3 mecze. Ty już masz. Kurde. O. O. Tylko jest problem z tym, że gorzej znaleźć niż... Ja mam problem ze znalezieniem. To był mój poprzedni mecz, to był mój pierwszy dzisiaj, bo ogólnie to w Arka grałem, bo oswajałem sobie... No ten nie. Oswoiłem sobie dinozaury na 150. No i tak, szykowałem się do oswojenia Spino, ale dołączył się ten Gracjan do rozmowy, czy co tam, Gracjan zadzwonił, ja się dołączyłem z Wojtkiem. I wyszło tak, że on chce zagrać Fortnite'a, ja miałem zaczynać streama, to pomyślałem, że zrobię z Fortnite'a. Ej, rzucik!
Aha, mogę jeszcze odblokować ten kilof jakiś. Co to będzie? Na drzewie na pewno. Zajmuję. A wiesz co? A skara bierz, też mam. Ja już mam skara. Ja się przejdę w tamtą stronę, może jakiegoś śniegomandosa znajdę. Czy tego bałwana, bo to jest... Jak to się nazywa w tej grze XD? Śnieg... Czekaj, to jest podstępny śniegomandos.
Mordy, słuchać mnie?
No.
Ej, słuchać mnie?
Żyjesz tam? Słychać, słychać.
Dobra, jestem już.
Prawdopodobnie Bartek będzie z nami grał.
Jaki Bartek?
Bartek Kosa.
O Boże, dobra, okej, może być.
O, jest Śniegomandos.
Kurde, gdzie wyjdziecie? Gdzie wyjdziecie, chamy?
Mam Śniegomandosa.
Po co?
Do questa.
Ile macie golda? Ej, użyj bałwanów, questa.
Ja mam 3. No to bierz. A, bo ogólnie...
Ej, mamo, napoje przyjechały!
Ta, ogólnie to tak, to ja i Wojtek już mamy po skarach. Ja mam jeszcze tą fioletową pompę.
Ej, dasz mi jakiegoś kewa czy coś?
Ja mam
Amunicję? Chłopy, co mają dwie duże.
jeszcze jedną. Wojtek!
Kurde.
Aha.
Wojtek chce amunicję do snajpy.
A Wojtek ci rzeczy podwala.
Kaktus, daj dwie duże, Boże!
Wojtek ci amunicję podwalił.
Nie mi, on chciał.
Ale nie, ja ogólnie rzuciłem amunicję do M-ki, do pompy i on ci podwalił.
No to Jezu, weź idź do niego do pokoju, żeby mi to dał. Ja nie mam nic.
Nie będę na live wchodził, chodźcie po zrzuta, bo jest drugi.
Dobra, biorę helkę i uciekam. Atak z powietrza! Ej, chodź do helki!
To ty tutaj skakałeś, czy jak?
No.
Kolejna, nie helka, tylko samolot.
Paker! Siadaj, paker! Psst, paker!
Wojtek! Chodź! Zrzuta nam zawalili.
Bandaży.
Gonimy gnojów, zrzuta nam ukradli.
Gdzie oni polecieli?
Na piszczącą.
No, czemu on nie rzucał bandaży, jakim on jest kreten? Gdzie oni są, bo ja ich nie widzę.
Nie wiem, gdzieś lecieli tutaj przed chwilą.
O, widzę! Wizualizacja, gdzieś tu się latają gdzieś. Są, pa, tam!
Widzę przy rzece.
No, na tym nie polecam. Lecę tak jak oni.
Ła!
Raksi! Jezu, jakie psy z nas.
Jeszcze jaka...
Jakie z nas psy, ty. Wszyscy naraz. O!
Czekaj, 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 ja się uleczę apteczką.
Aha, jestem debilem. Ej, nie leć, nie leć, nie na.
Mi 3 HP brakowało.
A. Ech.
Weź daj. O. Ten samolot chce mnie zabić.
Ej, daj ammo do pompy. I do emki.
Do pompy nie mam, bo Wojtek podwalił tam ci połowę.
Kurde. Dziad z niego. God damn it. A ta helka ile ma? 54, dawaj w helkę, lecimy. A czemu nam sama zaczęła jechać?
To nie nasza. Tam jest nasza.
Dawaj. Wiem, ale